Siemka, hejka. Tyle udało mi się rozkręcić aluminium z płytek. Tutaj jeszcze są do rozkręcenia aluminium i miedź. Tutaj tak samo. I na tej płytce też. I tutaj trochę. Ale ta płytka jest najlepsza. Sporo miedzi i aluminium. Tu też mam trochę w pudełeczku do rozbiórki. Tu trochę rozebrałem miedzi. Jest ponad 600 gram. Pozdrawiam wszystkich polubiających mój film i subskrybujących. Tyle już uzbierałem kabli do rozbiórki. Tyle mam płytek, posortowałem je. A tu są drugie płytki posortowane. Tu mam silniki do rozbiórki. Niedługo będę się tym zajmował. I tutaj mam jeszcze takie długie płytki. Więc siemka, hejka.